A Miki pisał, że ja y, trzecie gry będę musiał kończyć, ale nie! Bo powiedziałem rodzicom, że dopóki z tobą nie zagram, to ten, to nie opuszczę konsoli. A, już pamiętam, w środę.
No okej. Fajnie. A dokąd jedziesz? Do Rzymu pewnie. Jak taka wycieczka. Oj, oj. Uuu. Dziękuję. A w sumie szary pistolet jest goated.
Z normalnej skrzyni mi się to trafiło i jeszcze to. No ja zwariuję dzisiaj. Jakiego mam farta. Potrzeb- do tego żarciku potrzebny mi będzie motocykl. Wiecie co ja po prostu mam y, do powiedzenia, y, jeśli ktoś na was y, widzowie, czy Petera, czy koledzy geografię?
No.
Pozdrawiam panią od geografii!
Au, au.
<laughs>
Ziemia jeszcze przed nami. Ja chyba po nią idę.
A, teraz to nagle tacy wszyscy, tak?
Sorry.
Entuzjaści, no.
Nie, ja wczoraj grałem, ja wczoraj grałem. W sumie, wiesz?
Zapomniałam wysunąć nogi, ale tak zapomniałem, że nie, wyska- nie wyskakiwał mi komunikat. Dlaczego jestem taki głupi?
Co masz ciekawego w ekwipunku?
No, on ma medalion, P M
Paweł,
<laughs>
A i koronkę, Paweł, no.
zostaw mnie! Zostaw mnie!
<laughs> Dlatego mówiłem, że jest ceny na samym początku.
Nie, Paweł, Paweł, ja nie chcę dzisiaj, ja dzisiaj nie chcę się denerwować.
Tak. Wow.
Do, dopiero co wczoraj wróciłem do
To chodź, chodź tam.
Kurde.
Radomia. Dopiero co y, wróciłem.
To faktycznie można zacząć się denerwować, jak wróciłeś.
Peter, ulecz mnie! Peter! No Peter!
Chodź.
Gdzie jest ten shit?
No. A, dobra, dawaj Paweł, dawaj. Lecz, lecz.
No chodź, chodź, chodź tam, chodź, chodź, chodź.
No.
No chodź.
No nie! Boże. Dobra, ulecz mnie! No, ja nie chcę się denerwować.
Nie denerwuj się.
Ty, tu jest druga ziemia, jakby co.
osiem H P mam.
To ja chcę ziemię. Ona mocno bije w sumie dość.
No, ja mi bardziej chodzi o zasłony. Możemy pograć na pozycjonowanie, bo ja na razie kompu nie mam.
A to też swoją drogą, no. To prawda.
Peter,
No kurwa, no oczywiście,
Tak.
chodź do mnie, chodź do mnie.
że tak.
No.
Przelecimy się?
Uuu. Propozycja. Niczego sobie.
No weź, przelecimy się, Peter, w kosmos. Nie bądź taki.
Tutaj nie mogę odpowiedzieć, bo nie chcę prokuratora jutro mieć pod drzwiami.
Paweł drugi, o Boże, jak równałem to moją głową.
Rudy. Co, skusi do prokuratury.
Ej, Peter, Peter, bo chyba...
Co wolisz?
Tym jakby...
Movement, movement. Jeśli to movement, ja nie wiem, co to jest.
Jezu, święty, prawie spadłem.
Leży.
Tak.
Prawie spadłem.
Mam banana.
Ja spadłem.
Banan czy szampan, szampan.
Dobra, ja idę do nich.
Movement jakiś potrzebny.
No i ja mam ten
Mamy tutaj kolejnego.
Pomocy!
kamienie na pozycjonowanie.
Peter! Pomóż mi!
Leży.
Ja biegnę.
Hej, nie widziałem go. O,
Weź moją
Jeszcze tam
medalik.
koronkę i mi ją oddaj, dobra?
problemy?
I Peter, nie ma przychy nagra w szkole odcinek, gdzie podpala y, y, kosz na śmieci w szkole. Nie ma psychy. I więc wszystko na zewnątrz.
Boję się, że wtedy mógłbym się pożegnać ze szkołą.
Mówi się trudno. Love i najważniejsze.
<laughs> Jolo.
<laughs> No.
<laughs>
To wybrałem zły kierunek, kurde, bo z całym kierunkiem się.
Tylko jolo, Piotruś, tylko jolo w życiu.
<laughs>
Nie ma co, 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 co się tamto, nie? Jolo.
O, typ.
No. Nie mów, że nie mów, że chłopaki mi ukradli amu do wszystkiego.
O, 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 o.
To jeszcze nie miał...
Ja nic nie podniosłem sobie, wypraszam.
To Paweł pewnie wszystko mi ukradł.
Tak, dokładnie.
Bo Paweł też pewnie wszystkiego nie...
Bambiczek.
Bambiczek się odezwał.
Całe spodnie obśliniłem.
Hmm.
Rany boskie.
Nie chcę wiedzieć, jak do tego doszło.
Nie, nie wiem
<laughs>
Nie śmiechu.
też. Jak to było w tej polskiej piosence? Jak do tego doszło, nie wiem.
Nie wiem, tak.
O, tu ktoś jest.
Mam ci powiedzieć zagadkę?
No tak, są, są, są.
Mam ci powiedzieć zagadkę?
Są wszędzie.
Ma biało.
Który? A wy tam jesteście u góry. Ja go mogę dojechać.
Dobrze.
Ej, Peter, mam ci powiedzieć zagadkę?
Został trzynaście w locie.
O, nie, nie mogę, nie mogę, tu jest ich więcej.
Mam ci powiedzieć zagadkę?
Tam jest ich trzech.
Tak, tam jest ich więcej, no. Trudno, wezmę duże. O nie! Fuck! Prawie spadłem z wyspy.
Jajko.
W stronę strefy, więc radzę wam od
Też.
Uuu, nareszcie, nareszcie znalazłem, a nie, to nie to.
razu iść na launchpad. Ja już lecę. I skakujcie na launchpad, lecimy.
Dostał za dwadzieścia.
Już. Chodźcie, chodźcie, lecimy do strefy.
Dostał za osiemdziesiąt. Tak.
Ty, w powietrzu trafia, czaisz?
Są, są, są trzy filmy polskie.
Wodą? Ja. Aimbot.
Ale ty...
Są trzy... Ej, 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 Peter, są trzy filmy.
Dobrze, Antek, Antek, Antek. Musimy się na razie skupić.
O, okej.
Jaka szmata.
Bo co? Bo macela to szmata, tak?
Co jest masa?
No, ale ty z, ty z tej
Mhm.
A, dobra, przepraszam.
wody. sto szesnaście dostał jeden strzałem, lamusie.
No ja też czasem trafiam z wody.
Dobrze, dobrze, ja byłem po prostu w szoku, że tak trafiał.
<laughs>
Ja nie wyzywam ciebie, tylko tamtego.
O, proszę. S za sześć dych.
No dobrze, bij się, bij się, pluj, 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 pluj.
Według mnie to Ronaldo nie powinien zostać najlepszym piłkarzem. Wiecie dlaczego?
O, leży jeden.
Bo ty to trzeba rebelkę.
Drugi dostał za dziewięć dych.
sto szesnaście.
Bot oberwał sporo też.
Ja zaznaczam kolejną strefę jakby.
O, zabiłem.
No i zajebiście.
Dostał jeden sporo.
Ale ja mam dzisiaj Street Fightera w ogóle, ty.
Może nie dzień.
No, no nie. Totalnie nic nie trafiam ze snajperki, nie? A takie klipy mam z ostatniego razu, że jest głowa mała.
Z boku rzuca.
Rzuca kamieniem jakiś. No. Ty, wodzionka, dawaj, bij ich.
sto szesnaście dostał jeden. O, jeszcze bardziej do lewej.
Jeden ma biało. Wodny. Leży jeden.
Ty, a z ma więcej siadło, a ty z lewej jeszcze dostaję. Ja, mu, ja muszę stawić kamień gdzie indziej. Paweł, cofka.
No, mało leczenia.
Ja nie mam już nic ogólnie.
Ja. Oj, leży.
Na blisko był?
E, tak, tak.
Leży, leży, leży tamten.
Ale dwóch jest bardzo mocno obitych, jak coś.
To snajperką.
Jo.
Ten jest obity i jeszcze jeden. A, był obity, dobra, nieważne.
Nice.
Leży ten.
Jest!
I teraz wysadzili, ty.
Brawo!
Easy.
Super. Świetna gierka.